Moi drodzy, witam was w grze, która zwie się Five Nights at Freddy's Plus. Tak jest, moi drodzy, jak sami widzicie, mamy fangame FNAFa jedynki. Jak sami zobaczycie, może mamy wiatraczek prosto z naszego biura. Moi drodzy, lecimy. Nowa gra, mam nadzieję, że wam się spodoba. Pamiętajcie o subskrypcji, łapeczka w górę, lecimy. Nowa gra. Freddy Fazbear's Pizza, local pizzeria needs a private detective to investigate a mysterious murder that occurred two weeks ago. The owners of the pizzeria need help to bring back... Coś tam, coś tam, coś tam. Jest, leci czasami tak szybko, że nawet się nie da wszystkiego przeczytać. No i jesteśmy. Press X to use the ghost dinner. O. Watch out.
Put your weary soul to rest.
Oh my god.
Yeah, I will try to do my best to keep you safe. Pulling you to
Automatically jest jeden.
I like to say it gets more clear when it's more cloudy every day.
O.
Summer's gonna
Jest dwa. O. Jest trzy. Jest cztery. O.
When you wake, it's gonna be a different world. So close your eyes.
Pięć. Łatwe to, nie? Już ma jeszcze nam tylko jeden został.
The spring is coming to an end.
O. O.
You're not that
O. Mamy to, ludziska. I zaczynamy, moi drodzy, pierwszą noc. Idziemy do biura i pierwsza noc przed nami. Night one. Night one, ladies and gentlemen. Dzisiaj ogrywamy sobie pierwszą i drugą noc. O, jesteśmy. Oh my god. Oh my god. Możemy sobie, moi drodzy, kamerę poprzysuwać.
Hello? Hello, hello?
Well, welcome to Freddy Fazbear's Pizza.
Hello. No.
I know it won't be an easy job, although this must be a real treasure for you, considering your line of work and all. All in all, what is the exact essence of your being in this place? Two weeks ago, one of our security guards working the night shift died here. His body was found in the costume of one of the non-working animatronics.
Oh my god, chłopie. Co za...
We might have an idea who could have initiated this incident.
Takie, tu jakieś hasło trzeba wpisać, widzowie.
A few years ago, we had a completely different pizzeria, but still filled with animatronics.
Nawet nie wiem, o jakie hasło może chodzić.
As it turned out, the corpses of children were found in the old animatronics. Those robots standing on stage right now are those same animatronics, but in a new guise. To be honest, from that moment, I thought that this would never happen again.
Bonnie, Freddy, Chica. Dobra.
Basically, your work here is to follow the animatronics, find out who initiated the murders, and for what reason. As I understand it, you're a pro on this, because looking for all sorts of mystical bastards is your job. Anyway, we'll hear from you next time.
Yes. I to tyle? Na pierwszą A M. Pierwszą nocy. Oh my god! O, o. Dzień dobry. <laughs> Oh my god. Oh my god, jak oni się na mnie gapili. Widzieliście to? Oh my god! Widzieliście to, widzowie? Dajcie znać w komentarzach, czy to widzieliście. Bo to, to było okropne. Oh my god. Weź, o Jezus, jakie to było straszne. Coś się ruszy? Nie. Na razie jeszcze nie. Która jest godzina? Druga czterdzieści pięć. Druga czterdzieści pięć. Jeszcze się nikt nie ruszył. To za chwilę będzie trzecia, patrz. Dojdzie tutaj i wskazówka będzie, na, będzie trzecia. I trzecia. Widzisz, i mamy trzecią. I mamy trzecią nocy. Ktoś się ruszył? Nie. Halo. Coś nie tak śpią.
Zamykanie drzwi to jest po prostu... Aha. Bonnie się ruszył. Stoi tutaj. Widzicie? Tu jest stoi Bonnie. Bonnie się ruszył. No Bonnie. No w sumie racja, ty się zawsze o trzeciej nocy ruszałeś, chłopie. To nie jest żadna nowość, ty się zawsze o trzeciej nocy ruszałeś. Jak tam Foxy? No, Foxy w pierwszej nocy nie powinien się ruszać. Dobra. Mamy już czwartą? Mamy już czwartą. Proszę państwa. Mamy już czwartą A M. Dwie godziny i noc pierwsza zaliczona. Oh my god. Spokojnie jak na razie. Nikogo. Nikogo. Nie, Bonnie jak na razie stoi dalej. Nadajnie gara. Dalej się stoi. Jeszcze tak sprawdzić inne pomieszczenia. Nie no, stoją se wszyscy idealnie dalej. Ale jest już piąta rano. Proszę państwa, godzina i jesteśmy w domu. O-oh. Foxy? A, tu jest Bonnie. Oh my god, Bonnie gdzieś ty sobie poszedł teraz. Ale Foxy w pierwszej nocy? To jest nieprawdopodobne dla ciebie, Foxy. Aha. Gdzie jest Bonnie? O, tu. E! E! Halo, halo, halo? Halo? Kamerę mi rozłączył. Bonnie? Oh my god. Dobra. A. Miałem już sprawdzić, ale bezsensownie. Mamy już szóstą rano, proszę państwa. Miałem już sprawdzić kamerę, ale bezsensownie. Mamy już szóstą rano. Przeszliśmy noc pierwszą. We Five Nights at Freddy's Plus. No i wróciliśmy do menu głównego, gdzie, moi drodzy, teraz przed nami noc druga. Continue night two. Lecimy, noc druga.
Oh
Put your weary soul to rest.
my god.
Yeah, I will try to do my best to keep you safe inside this nest and keep the gravity from pulling you to earth.
Mamy już dwa. Trzy.
Clear more cloudy,
Oh my god. Cztery.
but summer's stormy clouds and all the doubt away.
Co tak to szybko ludziska schodzi? O, pięć.
Sleep, little girl, 'cause when you wake it's gonna be a different world. So close your eyes and say goodbye to spring.
Czekać, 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 czekać.
It's true that spring is coming to an end.
Ostatni. Mamy to. Mamy to. I lecimy, moi drodzy, żeby zacząć noc drugą. No, takie rzeczy to akurat proste są, nie? Znalezienie takich retatów już, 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 już. I mamy to. Witam, dzień dobry, noc druga. Witam, dzień dobry, dzień dobry. Noc druga. Witam, witam. Night two. Pick up the phone, bro.
Uh, hello? Hello, hello.
Oh, oh my god.
So, I received your report from, um, your last night.
To jest Chica, ale Bonnie już tak gdzieś poszedł.
Really good. At least, now we know that the animatronics do not move permanently, since they simply would not be able to leave the dining room to their system.
A, dobra. Yeah. Bro, gdzie jest Chica? Oh my god!
It turns out that our assumption that control may be dependent on souls is particle has a right to exist.
Oh my... O! Okej. Okej.
Well, keep up the good work.
Okej.
We have four more days before the pizzeria closes. Good luck.
Okej. Chica z kuchni? Okej. Gdzie jest kuźwa Bonnie? Tu. A Chica gdzie jest w kuchni? Ja, gdzie jest Chica? I don't like the sound. Where is Chica? Oh my god. Ja, ta noc już jest hardkorowa. Gdzie jest Chica? Nie widzę jej kuźwa tutaj. Ani tu, ani tu, ani tu, ani tu. Gdzie ona jest? Ale światło też jej nie ma w sumie. O Jezus, a co na, na temat Foxy'ego? Nic, dobra. Bonnie, nie robisz tak. Tak się nie robi, gdzie ty jesteś?
Dobra, widzę go. Ale nie widzę Chiki. Jego widzę, ale Chiki zaś kuźwa nie widzę. To nie jest dobry natrywna rzecz, że nie widzę kuźwa Chiki. Oho. No właśnie. Do widzenia. Czy ona się powinna tutaj pojawić w drzwiach, jak będzie. Ona się powinna tutaj pojawić w drzwiach, jak będzie, a jej tam nie ma. Może ona jest tutaj. Nie, ale tu jest Bonnie. A ona gdzie jest? Gdzie jest kuźwa Chica? Ta noc już jest stresująca, ludziska. Bo ja nie mogę znaleźć Chiki. A, tu jest! Dobra. To Bonnie sobie wrócił na dining area. Aha. No jesteś w końcu. A Bonnie jest gdzie? Tutaj. Przeszedł już. Dobra. O nie, Bonnie znowu się przy-, gdzieś przemieścił. E! Oh my god! Ja muszę na Foxy'ego sprawdzać. No właśnie. On jest aktywny tej nocy. O kuźwa. Dobra. Ja tak zobaczę ich w oknach, to przyjdę, zamykam drzwi. Dobra. Mogłaby być już czwarta, nie? O, jest już czwarta, idealnie. Dobra. Jest git. Foxy jeszcze się nie ruszył. Wszystko jest pod kontrolą, proszę państwa. O. I Chica uderzyło. I co to za jakieś odgłosy? Już sobie poszło. Pięknie. Teraz za chwilę uderzy. Oh my god. Co za jakieś odgłosy? Nie no. Freddy? Nie, no nawet nie gadajcie. Oh my god. Nie, no nie gadaj. O Jezus, on tam stoi. No chyba sobie... Oh my god. Zamykaj te drzwi. Oh my god. Jo, ta noc to jest po prostu hardcore. Jeszcze Freddy? Przecież to jest noc druga. Przecież to jest noc druga.
O, jest w kuchni, człowieku już. On już jest kuźwa w kuchni. Moment, bo ja mogę otworzyć te drzwi. On jest w kuchni. Jeszcze dwa razy ja będę musiał zamknąć drzwi. O, cicho, on już nie jest w kuchni. On już nie jest w kuchni. No już myślałem, że... Nie, Foxy leci? Nie, chyba jeszcze nie. Leci. Le... O, dobra. Dobra! Przeszliśmy to. Ja nie mogę. Proszę Państwa, jeszcze raz za szybki odcinek. Ponieważ ta noc druga to już mnie zestresowało. Chyba że chcecie zobaczyć też noc trzecią. Ale wydaje mi się, że na dwie noce będą wystarczyły. To co? Słyszymy się w kolejnym odcinku, moi drodzy. Dajcie znać, czy chcecie więcej odcinków z Five Nights at Freddy's Plus. I napiszcie w komentarzach, czy wam się podobało. Cześć!